Ostatnio zapytałem Jarka Olecha, który moment uważa za najważniejszy, a zarazem najtrudniejszy w całym przysiadzie. Jarek odpowiedział, że jest to moment wyjścia ze sztangą. Odpowiedź mnie nie zaskoczyła i absolutnie się tutaj zgadzamy. Dlaczego tak jest? Dlaczego jest to tak istotne? Zapraszam na materiał. Moment wyjścia nie zaczyna się od kroku w tył, a już dużo wcześniej. Pierwszym elementem jest odpowiednie zainstalowanie sztangi na plecach. Musimy znaleźć przysłowiową półkę, aby sztanga odpowiednio umiejscowiła się na naszych plecach. Inaczej mówiąc, po wyjściu ze sztangą nie powinniśmy odczuwać żadnego dyskomfortu. Nie ma nic gorszego niż tuż przed zejściem w dół bardziej skupiamy się na tym, żeby sztanga nie miażdżyła nam łopatki czy nie wykręcała nadgarstków. Drugi element, na który warto zwrócić uwagę, to rozstaw stóp. Wciąż wiele osób staje bardzo szeroko podczas ustawiania się pod sztangą, co utrudnia wyjście i powoduje niepotrzebną utratę energii. Jest to również częsta przyczyna zahaczania o stojak. Jeżeli ustawimy stopy węziej, z automatu odejście będzie z bardziej stabilnej pozycji, sztanga nie będzie nam się bujać na boki i szybciej przyjmiemy pozycję startową. Trzeci element, nie mniej istotny, to uniesienie pozycji tuż po ustawieniu sztangi na plecach. Ruch ten powinien być wykonywany centralnie w linii pionowej, natomiast często powielanym błędem jest jednoczesne ściąganie sztangi ze stojaka z zapoczątkowaniem ruchu w tył. O ile z lekką sztangą być może nie odczujemy znaczącej różnicy, o tyle z ciężarem zbliżonym do naszego maksa możemy stracić stabilizację lub w najlepszym przypadku sztanga zmieni swoją pozycję na plecach. Czasem to przesunięcie o 1 cm powoduje, że nasz przysiad stanie się o kilkanaście kilo cięższy. Ostatni etap to samo odejście. Dla optymalnego ustawienia wystarczy 2 lub 3 małe kroki do tyłu. Ja jestem jednak zwolennikiem pierwszej opcji i myślę, że każdy, kto popracuje nad odejściem, jest w stanie ustawić się bez problemu w dwóch krokach. Im mniej zbędnych ruchów wykonamy przed zejściem w dół, tym więcej energii zachowamy na sam przysiad. Odejście możemy trenować w każdej serii rozgrzewkowej i roboczej, aż nabierzemy powtarzalności. Możemy również do planu dorzucić same walkouty z nieco wyższym ciężarem niż seria robocza. Po pierwsze, będziemy przyzwyczajać się do większego ciężaru, po drugie, to doskonałe ćwiczenie na stabilizację i po trzecie, szybciej dodamy kilogramy na sztangę. Podsumowując, ustaw komfortowo sztangę na plecach, stopy rozstaw na szerokość barków lub nieco węziej. Odejście zacznij od uniesienia pozycji w pionie, postaw na krótkie odejście, maksymalnie w dwóch krokach i śmiało bij kolejne życiówki. Jak zwykle zachęcam Was do subskrybowania naszego kanału. Niech moc będzie z Wami, dużo zdrówka.